Siemanko, ja jestem MrDrashPL, wcześniej chudy.pl25 i witam Was w kolejnym odcinku Zagrajmy w F1 2012 Tryb Mistrzów. I dzisiaj zmierzymy się z Sebastianem Vettelem. Na samym początku dodaję, że to jest pierwszy odcinek taki testowy, w którym nagrywam narrację oddzielnie w stosunku do filmu wideo. I zobaczymy. Sebastian Vettel, Tor Hockenheim. Tak więc zapraszam na film.
Pierwsze i drugie miejsce zdaje się zarezerwowane dla zespołu Red Bull, ale trudno przewidzieć, który z jego kierowców zwycięży w tym wyścigu. Vettel jest na prowadzeniu, ale jego kolega prowadzi zajadły pościg. Obaj w tym sezonie wydzierali sobie nawzajem zwycięstwa i najlepsze czasy okrążeń, a żaden nie uzna wygranej za satysfakcjonującą, jeśli nie pobije przy tym również czasu rywala.
Tak więc cel tego wyścigu mamy bardzo prosty. Musimy po prostu jechać, jechać, doścignąć Vettela, być przed nim na mecie i po prostu pobić jak najlepszy czas okrążenia wyścigu.
Zostały 4 okrążenia, 4 okrążenia do końca wyścigu. Sebastian wciąż jest liderem wyścigu, musimy go dopaść.
Widzimy początek, sam mamy tutaj bardzo nerwową jazdę. Prosta, strata nasza 6 sekund wynosi. I szóstka, siódemka. Prędkość maksymalna 290 na godzinę. I dohamowanie mamy do pierwszego biegu, nawrót. Lekko tutaj złapaliśmy pobocze, ale no nic poważnego prócz lekkiego ubrudzenia opony się nie stało i jedziemy dalej. Kolejny łuk. Kolejne ciężkie dohamowanie, nerwowe. Widzimy, jak tutaj nerwowo jedziemy. Znowu lekki błąd. Lekki błąd przy zmianie biegu, teraz szybki prawy łuk, tutaj w miarę nieźle przejechany. Dojeżdżamy do nawrotu. I tutaj się udało w miarę nieźle przejechać. Teraz szybko lewy, prawy i ostatnie dwa zakręty, które też przejechaliśmy bardzo nerwowo. Tutaj lekko bolid podskoczył na poboczu, ale znowu się nic poważniejszego nie stało. Kers w użyciu, kończymy 64.
Jeszcze 3 okrążenia.
okrążenie i znowu złapaliśmy lekko pobocze.
Mieszanka trzecia, mieszanka trzecia, bierzemy go.
Tutaj coś nam inżynier powiedział, ale nie zrozumiałem zbytnio, o co chodzi. I udało nam się pobić najlepszy czas okrążenia 1:22 378 tysięcznych. Strata do Vettela, jak widzimy, wynosi teraz 4 sekundy 30. Jeszcze 3 okrążenia do mety, powinniśmy go dopaść.
I znowu te dohamowanie ciężkie do pierwszego biegu, nawrót. Teraz nie złapaliśmy pobocza. Kers w użyciu, czwórka, piątka, szóstka. Widzimy już na mapce Sebastiana Vettela. Przed nim też ktoś jedzie. Mamy tutaj dublowanego kierowcę z przodu teamu Marusia. Prawy szybki łuk znowu. Znowu nie najgorzej przejechany. I teraz znowu dojeżdżamy do... Jesteśmy już w trzecim sektorze i mamy przed nami ten bolid Marusi i widzimy, że kierowca tego zespołu nie był aż tak miły, żeby nas przepuścić i nas trochę przyblokował. Ale my się tym nie przejmujemy, jedziemy dalej, KERS w użyciu, kończymy 65. okrążenie.
Zostały dwa okrążenia. Dwa okrążenia do końca wyścigu.
I znowu lekki błąd na pierwszym zakręcie, chociaż tym razem nieco mniejszy niż na ostatnich okrążeniach. I znowu pobiliśmy najlepszy czas okrążenia 1:21.893. Sebastian Vettel jest już tuż przed nami i będziemy mogli użyć za chwilę DRS-u. I oto jest DRS w użyciu KERS.
No śmiało, musimy minąć tego gościa.
Prędkość maksymalna od razu się zwiększyła o 10 km na godzinę. Jedziemy, gonimy, ale niestety tutaj nie udało się nam jeszcze go zaatakować. Teraz jedziemy nieco szerzej ten zakręt niż Sebastian Vettel, KERS w użyciu. Dużo większa prędkość i tutaj wyprzedzamy bezproblemowo naszego partnera zespołu. Tak więc pierwsze miejsce na wyciągnięcie ręki. Już tutaj mamy końcówkę drugiego sektoru, lewy, prawy, szybki, lekki błąd znowu, nerwowa jazda trzeba przyznać. I tutaj już się zbyt bardzo rozkojarzyliśmy i popełniliśmy taki fatalny w skutkach błąd. I powtórka. I tutaj się gra tak jak zwykle mi zwiesza na jakiś czas. No ale trudno, trzeba to jakoś już tam przeżyć. Już po powtórce jesteśmy dalej. Tak w ogóle dzisiaj mam nadzieję, że wszyscy fani F1 sobie będą oglądać wyścig o Grand Prix Abu Zabi. Będzie dosyć ciekawie, tak wszystkim powiem, bo Vettel startuje z 24 pola, Alonso startuje z 6 pola i liczę na to właśnie, że to mu się uda zająć satysfakcjonujące miejsce.
Trzymaj to do końca. Masz już do przejechania niecałe okrążenie.
Tutaj mamy kierowca Caterhama, nie popisał się jakimś zbyt kulturalnym zachowaniem, ale my bijemy kolejny rekord okrążenia 1:21.246. Bolid jest coraz lżejszy, tak więc nic dziwnego w tym nie ma. 67 okrążenie, ale czas na tym okrążeniu jest już gorszy o prawie 9 dziesiątych.
Dohamowanie znowu, te, które już tak nam zapadło w oczy. Lekki uślizg bolidu, ale nic poważnego się nie stało. Prawy. Teraz dohamowanie do lewego znowu. Teraz bez odjęcia przejeżdżamy znowu ten prawy zakręt i kończymy drugi sektor i zaczynamy ostatni sektor w drodze po zwycięstwo. Piątka, szóstka, dohamowanie. Przed nami jeszcze idzie kierowca Marusi, którego powinniśmy wyprzedzić bezproblemowo. Widzimy znowu jakiś kulturalny zbytnio nie jest, doszło do takiego kontaktu, ale niestety ta gra nie jest tak realna i nic się nie stało poważnego. A my kończymy wyścig i wygrywamy przed Sebastianem Vettelem. Zmiana pozycji, uzyskano jeden najszybsze okrążenie 1:21.246, tak więc cel, zadanie zostało spełnione.
Wyobrażam sobie, o czym on teraz myśli. Należało ci się, Sebastian! Wygrany wyścig i najszybsze okrążenie!
Widzimy jeszcze pozostałe wyniki. Fernando Alonso trzeci, Raikkonen szósty, Grosjean dziewiąty. Co tu mamy ciekawego? Kobayashi 17, Di Resta 20. Uzyskano srebrny medal. Tak więc to jest już koniec tego odcinka. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Jeszcze tutaj mamy naszą radość. Tak więc dziękuję wam wszystkim za oglądanie i zapraszam do oglądania moich kolejnych filmików. Tak więc do usłyszenia.